Jak widzicie, dalej jestem w górkach, w Żywiec, w Beskidzie, ale jest pięknie. Być może troszkę wieje, ale mamy chyba krótki filmik na temat złożoności. Zanim powiem ogólnie, co to jest złożoność, powiedzmy pod koniec, to taki przykład. Często w maturach i w zadaniach zdarza się konieczność policzenia dzielników danej liczby, albo wspólnych podzielników, albo wszystkich dzielników. Wieje niezbyt mocno, więc powinniśmy ją podzielić przez wszystkie liczby od 1 do n. No i wtedy te, które modulo dadzą 0, no to są jej podzielniki. Trzeba je gromadzić w jakiejś tablicy i mamy gotowe. No rzecz w tym, że oczywiście złożoność takiego algorytmu to jest n. Jest liniowa n, przy czym tu jest przypadek taki, że to nie jest ilość elementów, którą mamy daną na początku, tylko to jest wartość tej liczby, którą przekształcamy, czy na której głównej pracujemy. No ale to się i tak sprowadza do tego, że trzeba zająć się wszystkimi liczbami od 1 do n i próbować dzielić. Dlatego złożoność jest właśnie n. Ale ta złożoność taka być nie musi, bo często w zadaniach życzą sobie, żeby ta złożoność nie przekraczała pierwiastek z n. Dlaczego? Zobaczmy sobie, powiedzmy, takie znajdowanie dzielników liczby 12. No to robimy tak. Jedziemy, powiedzmy, od 1 w górę i tak, dzielimy 12 przez 1, no to wiadomo, jest 12. Zapisujemy to 12 do tablicy, to 1 zresztą też, ale do takiej innej. No potem jedziemy w górę, 2. No 12 przez 2 to jest 6, bez reszty się dzieli. Wobec tego zapamiętajmy 2 jako jeden z podzielników, ale 6 jako drugi. Chyba lepiej to robić w osobnej tablicy, te duże podzielniki. No potem mamy tak, mamy 3. No więc 12 przez 3 się dzieli, otrzymujemy 4, no więc 4 do tych większych, 3 do tych mniejszych. I iterujemy dalej. Nasza bieżąca liczba naturalna to 4. I teraz wystarczy sprawdzić, że ona już jest równa lub większa tej ostatnio dodanej liczbie do tych dzielników większych. Dlatego mówiłem, żeby to może w osobnej tablicy trzymać. I mamy wtedy koniec algorytmu. Bo wiadomo, że jeżeli tą dwunastkę podzieliliśmy na mały podzielnik i duży podzielnik, to wystarczy, że dojdziemy do takiego środka i jeżeli to 4 już jest tak duże jak ten z tych większych podzielników, to znaczy, że już powtarzamy się. To znaczy, że już znajdziemy ten sam wynik, bo jak przez 4 podzielimy, to wynik będzie 3, a 3 już przecież wcześniej sprawdziliśmy.
A gdzie jest ten środek między tymi większymi podzielnikami a mniejszymi? No oczywiście w miejscu pierwiastek z n. Więc jeżeli tylko mamy do dyspozycji funkcję pierwiastek z n, a przecież no nie zrobią nam tak, żeby nam podstawowych funkcji nie dać, no to możemy iterować, no właśnie, aż do momentu, gdy osiągniemy pierwiastek z n, albo do momentu, gdy nasza bieżąca liczba całkowita stanie się większa lub równa już poprzednio otrzymanemu ilorazowi. No nie mam tablicy, ale mam nadzieję, że wiecie sobie, jak macie ochotę i macie energię przed maturą, to po prostu sobie to konkretnie rozpiszecie. Mam nadzieję, że już teraz nie wieje. Dobra, drugi przykład troszkę inny. Gdybyśmy mieli za zadanie rozłożyć liczbę na czynniki, na podzielniki, znaczy sorry, nie na podzielniki, tylko właśnie na czynniki do tego pierwsze, no to wtedy musimy robić troszkę inaczej, ponieważ ten czynnik pierwszy może wystąpić wiele razy. Taka liczba, powiedzmy 48, to będzie, wiecie, dwójek tam będzie ze 4, 16 się zrobi i razy 3. Wobec tego wtedy tą liczbę musimy dzielić bez reszty wielokrotnie przez na przykład pierwszą liczbę całkowitą, którą bierzemy pod uwagę, czyli 2. Ile razy się da? Jak już się nie da, to przechodzimy o poziom wyżej i dzielimy przez 3. Tylko uwaga, tutaj najsensowniej byłoby, gdybyśmy już od razu mieli tablicę liczb pierwszych, bo wtedy w każdym następnym kroku jest sens tylko brać dzielenie przez kolejną liczbę pierwszą. Ale tu są już pewne szczegóły, tu sobie można też poradzić bez tych liczb pierwszych, tylko wykrywać, że dzielenie przez niektóre kolejne liczby całkowite, czy też naturalne, ściśle mówiąc, że ono już nie ma sensu. Tego w tej chwili nie rozwinę. Dobra, i teraz ogólnie o tej złożoności. No to jest takie tłumaczenie dosyć podstawowe. Złożoność to jest miara tego, ile operacji, ale też czasem pamięci, jeżeli to jest złożoność pamięciowa, zużyje program, żeby rozwiązać problem o pewnym rozmiarze n. Najczęściej, jeżeli mamy tablicę n liczb i musimy z każdym z elementów coś zrobić, no to wiadomo, że to będzie złożoność właśnie liniowa, czyli rzędu n, rzędu rozmiaru tej tablicy.
I najczęściej tak mamy, że mamy ileś tam elementów danych. Natomiast w tym pierwszym dzisiejszym przykładzie, czyli rozłożeniu liczby n na jej wszystkie podzielniki, tutaj mamy jakby tylko jedną daną oczywiście, no ale trzeba rozumieć, że w ramach algorytmu musimy wykonać operację dla wszystkich liczb od 1 do n. Jak sobie pominiemy n i 1, bo są banalne, to i tak będzie n minus 2, dalej rzędu n. Więc w tym, to jest dosyć nietypowy przykład, w tym momencie sama wartość danej stanowi ten rozmiar zadania. Ale mówię, najczęściej będzie to ilość elementów do obrobienia. To taki może jeszcze uproszczony przykład. Zobaczcie, jeżeli musicie na przykład zrobić, nie wiem, 10 klusek albo umyć 2 okna, to zużyjecie pewien czas. Ale jak ktoś wam każe, powiedzmy, 2 razy więcej klusek zrobić, 20 albo dwa razy więcej okien, no to zapewne domyślacie się, że zużyjecie na to po prostu 2 razy więcej czasu. I to właśnie wyraża złożoność. W tym przypadku złożoność jest liniowa, czyli no, ilość czasu lub operacji procesora zużytych na rozwiązanie tego zadania jest po prostu wprost proporcjonalna do ilości elementów na wejściu albo do rozmiaru tego zadania na wejściu, wprost. Natomiast jeżeli mamy takie zadanie, w którym mamy jakieś tam ileś elementów, ale każdy z każdym musimy porównać z jakiegoś tam powodu, jakieś sortowanie czy wyciąganie czegoś, każdy z każdym, to wtedy złożoność będzie kwadratowa, ponieważ jak mamy, wiecie, 2 razy 2, każdy z każdym i każdy z tych boków poszerzymy 2 razy, czyli po prostu dołożymy 2 razy więcej elementów, to tych każdy z każdym będzie razy 4. No kwadrat, wiadomo, ma pole 4 razy większe, gdy bok zwiększymy 2 razy. Nie? Czyli wtedy jest złożoność kwadratowa. Czyli jeszcze raz mówię, jeżeli powiedzmy zwiększymy 2 razy rozmiar danych, to wtedy koszt tego algorytmu zwiększy się 2 do kwadratu, czyli 4 razy. Oczywiście jeżeli 3 albo tam 8, no to się zwiększy odpowiednio 9, 8 ten 64. Czasem mamy szczęście i złożoność jest logarytmiczna. No to właściwie tylko wtedy, kiedy mimo że mamy n elementów, to nie każdy musimy przerobić. To się prawie zawsze zdarza tylko wtedy, kiedy mamy posortowaną tablicę, nie? I możemy ją przeszukiwać połówkowo, nie? Czyli nie musimy porównać każdego elementu, bo jak porównamy ten, to wiemy, że na lewo są mniejsze, na prawo są większe. Sorki za ewentualny wiatr, bo znowu jest.
Także na tym polega złożoność. Znaczy mówiąc formalnie, to na studiach będą dokładniejsze definicje, typu jakaś tam operacja dominująca, ale generalnie mówimy, że cały koszt tego algorytmu przez czas będzie proporcjonalny do jakiejś funkcji liniowej lub kwadratowej rozmiaru tego zadania, czyli tego n na wejściu. Przy czym uważajcie, jeszcze raz powtarzam, że współczynniki przy tym n niezbyt się liczą. Nawet jeżeli byśmy mieli złożoność 1/10 n kwadrat, no to jest gorsza na przykład od 10n, ponieważ być może na początku ta liczba będzie mniejsza, ale jak to n będzie porządnie rosło, to już się będzie liczył ten wykładnik, a nie ten współczynnik przy tym wyrażeniu. Dlatego też ta notacja ON to jest raczej, mówimy o rząd, jest rzędu kwadratowego. Czasem trzeba obliczyć dokładnie, że to będzie 2n minus 8 operacji. Ale najczęściej mówimy jest rzędu n, czy jest liniowa. Dobrze. Miało być krótko, miało być ładnie, a znowu jest długo. Słuchajcie, jak to zwykle pozdrawiam Was ślicznie z górek i zobaczcie, jak jest ładnie. O. Ale po prostu życzę co? Informatyki z pasją. Albo jak jeden komentator powiedział, będziemy mieć takie hasło może kanału, matematyka jest sexy. Ostatnio robię o informatyce. Informatyka jest sexy do kwadratu, o, tak powiem. Hej. Tu są właśnie Beskidy, o, tam w tym miejscu.